Kamil Kwiatkowski, witam i zapraszam na sport. Zaczynamy od Lecha Poznań. Trenerem Kolejorza w następnym sezonie będzie Niels Frederiksen. 53-letni Duńczyk Niels Frederiksen podpisał we wtorek dwuletni kontrakt, na mocy którego będzie szkoleniowcem Lecha Poznań od nowego sezonu.
Jeśli patrzeć na dotychczasową pracę trenera Frederiksena, no to możemy na pewno powiedzieć o nim tyle, że jest to trener, który umiejętnie wprowadza młodych zawodników do zespołu, co sam podkreślał Kamil Wilczek, który miał z nim przyjemność współpracy, może krótkiej, ale widział pewne komponenty, które generalnie faktycznie wpływały na wprowadzanie tych młodych zawodników, jego podejście, ale przede wszystkim tą rolę kierowania tymi zawodnikami na późniejszym etapie. Nie mówię tylko tutaj o kierowaniu w pierwszym zespole, ale właśnie również tej polityce transferowej, jeśli chodzi o wypożyczenia. Wydaje mi się, że tego troszkę zabrakło, tej komunikacji w rundzie jesiennej i wiosennej. No, chociażby możemy popatrzeć na Filipa Wilaka czy na innych zawodników, którym po prostu nie idzie, którzy albo nie grają, albo no, nie są dobrze dysponowani.
Frederiksen swoją karierę trenerską rozpoczynał w 2006 roku od zespołu Lyngby U19. 3 lata później przejął seniorski zespół z tego miasta, a w 2013 roku Esbjerg FB. Z tym klubem awansował do fazy pucharowej Ligi Europy. Następnie przez 4 lata od 2015 roku prowadził młodzieżową reprezentację Danii. W 2019 roku Frederiksen został trenerem Brøndby, z którym zdobył mistrzostwo kraju.
Trudno nie zauważyć, że jeśli mielibyśmy porównywać tylko takie suche liczby i także suche dane, no to CV Johna van den Broma było bardziej okazałe. To trzeba wprost powiedzieć, bo jednak pewnie mistrzostwo Belgii z Anderlechtem Bruksela należy ocenić troszkę wyżej niż mistrzostwo Danii. Natomiast to też oczywiście nie świadczy o tym, że na pewno Frederiksen sobie w Lechu Poznań nie poradzi. Problemy w Lechu są trochę głębsze niż tylko trener. Oczywiście, że z dobrym fachowcem na ławce jesteś w stanie jako drużyna ugrać nieco więcej, ale wydaje mi się, że te zmiany są chyba potrzebne nieco głębiej niż tylko na stanowisku pierwszego trenera.
Prowadząc kadrę Danii U21, szkoleniowiec dwukrotnie awansował na Mistrzostwa Europy. Ze swoją drużyną Frederiksen pojechał również na Igrzyska Olimpijskie w 2016 roku.
Wydaje mi się, że władze Lecha Poznań przede wszystkim kierowały się jego doświadczeniem w pracy z młodzieżą, bo warto zauważyć, że od ładnych kilku lat Lech nie wypromował żadnego młodego zawodnika, którego mógłby sprzedać za kilka milionów euro. W zasadzie od czasu Jakuba Kamińskiego, który po Mistrzostwie Polski w 2022 roku odszedł, no to żadnego nie udało się wytransferować. Nie mamy żadnego nowego zawodnika, który gdzieś do tej jedenastki by tak pewnie wskakiwał. Wydawało się, że może Michał Gurgul będzie tym zawodnikiem, ale trochę został przyhamowany w drugiej części rundy wiosennej, więc myślę, że to będzie jakieś jedno z zadań stawianych przez Przed Frederiksenem i to jego doświadczenie właśnie w duńskiej młodzieżówce może być w jakiś sposób jego atutem.
Frederiksen prowadził Brøndby w 144 spotkaniach. Jego praca z klubem ze stolicy Danii dobiegła końca w listopadzie 2022 roku.
To był trener, który pracował nieustannie przez ostatnie 10 lat i ta przerwa dwuletnia wynikała chociażby właśnie z tego, że trener chciał odpocząć. Tutaj też trzeba zaznaczyć, że jednak do czerwca 2023 roku on miał płacone dalej z Brøndby, więc to jest logiczne, że on nie podjął jeszcze wtedy pracy. Natomiast ostatnie, powiedziałbym, pół roku, 8 miesięcy spędził na takiej podróży dookoła świata, ale również na stażach w Premier League, więc to też nie jest tak, że on się odciął totalnie od piłki, ale również próbował się jeszcze dokształcać tak, w tym kierunku właśnie odbywając te staże.
Duński trener ma znowu przylecieć do Poznania we wtorek, 28 maja. Wówczas zaplanowana zostanie konferencja prasowa. Zostajemy w temacie piłki nożnej. W miniony weekend druga drużyna Lecha Poznań poniosła porażkę w Krakowie z Hutnikiem. W spotkaniu Hutnika Kraków z drugim zespołem Lecha Poznań to gospodarze byli faworytami i wywiązali się z tej roli. Zespół prowadzony przez Macieja Musiała przegrał w rundzie wiosennej tylko jedno spotkanie, a jego postawę docenił trener Artur Węska.
Po pierwsze gratulacje dla Hutnika, w pełni zasłużone zwycięstwo i ogromne gratulacje tutaj, bo przyjemnie się patrzyło na ich grę, na to jak byli przygotowani też do tego meczu. Znam trenera tutaj Musiała i absolutnie dobrze mu życzę. Cieszę się bardzo, że wrócił tutaj na poziom centralny i po przygodzie i z Garbarnią, i z Wieczystą, z tego co pamiętam, więc widać performance i takie naprawdę lepsze granie tej drużyny.
W pierwszej połowie sytuacje miały obie drużyny, ale w 44 minucie Hutnik wyszedł na prowadzenie po golu Miłosza Drąga.
Uważam, że my też byliśmy do tego meczu dobrze przygotowani. W niskiej tutaj strefie próba wyjścia spod pressingu na dwie szóstki, próba w momencie, kiedy zdobywamy pole, kiedy budujemy atak, szukania naszych dziesiątek, czy bardziej tutaj może akurat na dzisiejszy mecz na dole, żeby tam akcję rozwinąć i dostać się w pole karne. Jednak w pierwszej połowie było tego bardzo mało i gra toczyła się tutaj w środkowym sektorze. My nie tworzyliśmy sytuacji. Hutnik też stworzył jedną w 44 i strzelił pięknego gola.
W przerwie trener Węska przeprowadził trzy zmiany, ale druga część zaczęła się idealnie dla Hutnika. W 47 minucie Denis Rakels podwyższył prowadzenie. Wynik meczu ustalił z kolei Daniel Hojo-Kowalski, który zmienił tor lotu piłki uderzonej przez Zawadzkiego.
Nie przegraliśmy strategicznym podejściem, nie przegraliśmy taktyką, tylko przegraliśmy jakością.
I za to gratulacje, bo po prostu dzisiaj mój młody zespół nie był w stanie dźwignąć tak dobrego zespołu Hutnika. Naprawdę to jest pierwszy mecz w tej rundzie, gdzie strzelił nam ktoś trzy bramki. Do tej pory tylko dwie bramki traciliśmy, z czego z Radunią w ostatniej minucie z karnego.
Rezerwy Kolejorza walczą o utrzymanie. W tym momencie znajdująca się w strefie spadkowej Skra Częstochowa ma tyle samo punktów co poznaniacy.
Nie poddajemy się, bo wierzę w ten zespół, to powiedziałem w szatni, zostaje nam dwa mecze tak naprawdę finałowe, dalej dużo zależy od nas, wierzymy w to utrzymanie i liczę na to, że już w przyszłym meczu z Sandecją do tego doprowadzimy.
Spotkanie z ostatnią w tabeli Sandecją odbędzie się w sobotę we Wronkach. W meczu na szczycie 32. kolejki drugiej ligi KKS Kalisz przegrał u siebie z Kotwicą Kołobrzeg. W sobotę trzeci w tabeli KKS Kalisz przegrał przed własną publicznością z wiceliderem, czyli Kotwicą Kołobrzeg. W 15. minucie Leon Krekowicz popisał się indywidualną akcją na skrzydle i podał do Jonathana Juniora, który otworzył wynik meczu.
No, chciałem podkreślić na pewno to, że my wszyscy zdajemy sobie sprawę, jakiej wartości był to mecz dla nas i że zawiedliśmy na pewno w tym meczu. Oczywiście myślę, że to było widać po grze, że chcieliśmy bardzo zdobyć bramki, kolejne bramki. Graliśmy bardzo ofensywnie, nawet zmiany przeprowadzaliśmy tak, żeby szukać tej kolejnej, szukać tej bramki przede wszystkim, która da nam nadzieję. Myślę, że byliśmy bardzo blisko, bardzo blisko, żeby zdobyć jedną bramkę. Nawet myślę, że z przebiegu spotkania powinniśmy zdobyć kolejne też bramki.
Brazylijczyk był bohaterem tego spotkania, chociaż druga połowa nie zaczęła się dla niego korzystnie. Junior nie wykorzystał bowiem rzutu karnego. W piątej minucie doliczonego czasu zawodnik KKS-u stracił piłkę, a Junior dostał bardzo dobre podanie prostopadłe od Kozłowskiego i tym razem pokonał Krakowiaka.
Jest takie poczucie, że przegraliśmy z jednym zawodnikiem, bo jedna akcja, pierwsza taka sytuacja kontra i tracimy bramkę, mimo tego, że my już mogliśmy prowadzić w tym meczu. Potem druga bramka, myślę, że jest konsekwencją oczywiście tego, że już za wszelką cenę szukaliśmy tej naszej jedynej bramki, zdobycia tutaj chociaż punktu.
Po 32 kolejkach KKS zajmuje trzecie miejsce w drugoligowej tabeli. Kaliszanie nie wygrali od sześciu spotkań. Zanotowali w nich cztery porażki i dwa remisy. Natomiast Kotwica dzięki zwycięstwu jest na dobrej drodze do awansu.
Motywacja, myślę, że to oczywiście rozmawiamy między sobą nawet teraz w tych dużych emocjach, tak, i w tym dużym zawodzie, który jest w szatni, to jakby nikt z nas tutaj nie opuszcza głowy, nie poddaje się, natomiast też nie staramy się jakoś tworzyć takiego nastroju, że dobrze, to przegraliśmy, to może nam się uda następnym razem, tylko oczywiście chcemy stać twardo na ziemi, powiedzieć sobie o konkretach i usiąść znowu we wtorek do kolejnego gdzieś tam rozmowy między sobą i ustalić priorytety jakieś na te dwa kolejne mecze, albo tak jakby znowu kierunek jakichś zmian, których byśmy chcieli szukać.
W następnej kolejce KKS zagra w Grudziądzu z Olimpią. To wszystko w tym serwisie. Kamil Kwiatkowski, dziękuję i do zobaczenia.